Audi A cztery B pięć, prosta naprawa do wymiany, tylko przewód elastyczny do hamulców. No i tak, przy zacisku poszło pięknie, a tu zapyziało i musiałem zerwać. I teraz tak, odkopuję przewód, idzie tu. Musiałem ściągnąć osłonę w tym miejscu. Potem naczynko i ten przewód wychodzi tu. Tu, a teraz jak go ruszam, o, widać, jest to ten przewód. I teraz całą tą długość będę musiał wymienić. Pod spodem jeszcze odpiąć z zatrzasków. No po drugiej stronie boję się, że będzie to samo. Tu też są przewody spyzi-, zapyziałe, ale zobaczymy później. Że Audi, Audi, ale starość nie radość.